If you miss with the first shot, your target will duck for cover, and that's that. I was determined not to waste this shot.
No, siema. Z tej strony Ciasteczko. I dzisiaj będzie moja upośledzona gra. Może moja upośledzona gra. Moje granie w tę grę. Damy sobie średni poziom. Żeby było śmiesznie. Chociaż nie wiem, który też poziom. <laughs> No dajmy sobie ten średni, no. Będzie za trudno, to się zmieni, tyle. Aha, idzie jakiś gościu. Aha. I? W kogoś strzelił. Ale w kogo nie wiadomo.
Coming back from shore leave was something of a climate shock. Stifling heat.
Dobra, jedziemy z koksem. O kurde, jaka akcja. Ojej, no to z helikoptera?
Mustang, Snyder here. We're on board, moving in.
No i co dalej?
Roger that, Snyder. Good luck.
O. A tu mam stan. Ojej, no co jest? Kurka wodna. Ojej, ale dostał.
Bridge is cleared. I repeat, bridge is clear. Affirmative. Continue on the lower levels.
O kurka wodna. Jakie mają F. Ty lepsze. Ale mam, a, o kurde, gdzie jest mój... O nie! No to pięknie, nie? Zaczynam. No wspaniale po prostu. Gdzie jest mój karabin stary? Nie! Nie no super. Dobra, jedziemy tym już. Trudno. <laughs> Ten też jest fajny. Granatę!
No dobra, no zbieramy ich ekwipunek, no bo kurde jakoś dziwnie zniknął mi karabin, tamten, nie?
I'm at position at level two. Get ready on my mark.
Fajnie, nie?
Three, two, one, go, go, go!
Dawaj, amunicję, kurka wodna. A ten gdzie znikł? Przecież ich trzech było. Duchy normalnie. Nie no, mam full amun- amunicji. No to lepsze to, bo fajny celownik jest na środku. Jeb. Jeb.
Under fire!
A ja tu będę lamił, nie? Oj, coś czuję, że będę lamił. Dawaj mnie to. Dawaj mnie te... Co tam jest? Kurde, otwieraj drzwi. Mhm. Podejrzane. A tu? Kibel. Ale fajna wanna. Aha, dla... Odbicia nie ma. O, mogę kibel? O, już nie, już nie działa. Tu nic nie ma. O, tu zamknięte. Tu nic nie ma. I tu nie mogę. O, ale lipa. Czyli trzeba tam na dół iść. Mm. Teraz cicho na paluszkach. Cicho. Gdzie tu się kuca? Chyba C. Jak wrzucę granat, nie? O. Tak, na paluszkach.
Second floor is clear. Proceeding to living quarters.
Zamknij się, no co tak drzesz japę, kurde, nie masz, nie możesz po cichu gadać.
Affirmative.
Kurde, ma, ma te łącza, kurde, to drze mordę. No tak można wyjrzeć? O. Kurde, jak ja nie lubię takich gier, nie? No, trzeba myśleć. Jakie szerokie łóżko. Dobra, tam nic nie ma, idę za tą kropką.
Kurka. Wojeny. O kurde! A, nie mogę zebrać nic tego teraz. Hmm. Niżej się nie da zejść? Da się, ale chyba mam iść tu. A nie, mam iść na dół. O, w dupę! Spokojnie. Ale macela! Dobra, spokojnie. O, ale teraz ci pipsi. He. Widzisz, nie zadziera się ze mną. Z ciasteczkiem się nie zadziera. A, daj spluwę, niepotrzebna ci. Znaczy spluwę. Magazynek do tego. O, coś tu będzie.
I'm at position at level one. Get ready, on my mark. Three, two, one, go, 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 go!
O, w dupę. Das ist Banditen. Zdechli? Zdechli.
Alpha one, upper decks are clear and secure.
Ale kurde, ja was mi karabiny.
What are the orders? The other squad found detonators on the ship. There could be a bomb on the ship.
Dać.
Check lower decks and engine room.
Ej, to co to, co to za du... No super, nie? O, w dupę! No nie! Ho, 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 ho.
What are the orders? The other squad found detonators on the ship. There could be a bomb on the ship.
Wspaniale, Szymon, nie? Wspaniale grasz, kurde.
Check lower decks and engine room.
Ale już tam jest. Jak ich mam pokonać? Aha, no wystarczy jedna kulka w łeb, no. Pewnie jakoś dziwnie mnie trafił. Co to? Znajdź i rozbrój bombę. O matko, nie! Teraz będę się szlajał po tym całym zabytku. Co to, stalker jakiś poszukiwany.
No nie, teraz będę bomby szukał. Nie no, ta, oddaj mi pistolet. Nie mogę wziąć! Wspaniale. No, coraz lepiej się to zaczyna. Muszę iść za tym miernikiem. Tu w prawo. W lewo znaczy się. Jak ta bomba ma wyglądać? To jest bomba? Nie. Oj, teraz będę lamił, teraz będę cały odcinek szukał bomby. Tu coś jest. Nie ma. Cały odcinek będę szukał tej pierdzielonej bomby, nie? Niesamowite. A tu może być bomba! To pewnie wejście jest z innej strony. Pewnie tutaj z tej strony. Na dół jeszcze nie idziemy. Nie ma. Nie ma. Nie ma. No bo to idziemy na dół. Może na dole będzie bomba. Gdzie są schody na dół? Kurde, były schody na dół. A jest bomba! W dupę. I co teraz? F? Aha. I to cały czas będzie tak pikać teraz? Jeszcze dwa ładunki? Ludzie. No dobra, to pewnie na dole. Ja tylko znajdź teraz ten schody na dół, nie? Nie mogę przeskoczyć normalnie, co jak człowiek? Ne. O, tu są schody na dół. Dobra, szukamy bomby. No, zobaczymy, co tutaj będzie. Może to być w każdym pomieszczeniu. Ja nie lubię taki, ja nie lubię taki, takiego czegoś, bo od razu mnie na wymioty bierze. Tak, uff. Jak najszybciej wyjść z takich pomieszczeń. No, tu nie ma. Tutaj nic nie szaleje. Szukamy, szukamy. Może tu na dół. O, tam jakaś walizka jest, widzę. Czyżby to było to? Tak. Tak. To jest to. Ewidentnie to jest to. To tak bomby wyglądają.
A tu nie wybuchnie czasami? No dobra, to jeszcze jedna bomba. Hmm. Ciekawe, gdzie ona może być. Teraz szukaj tej ostatniej bomby, to jest najgorsze. Ten... Przejdę, no całą górę przejdę. Nie ma. Tutaj. Jest! O kurde, ale fajnie, nie? Myślałem, że będę się tu motał cały czas. I?
Nice work, Captain. Go back to upper deck and continue.
Dobra robota, kapitanie. Wracajcie do góry. No dobrze, jak już mogę mieć karabin, mogę pozbierać bronię. Gdzie tu są schody do góry? Bo się zgubiłem. Ludzie! Ratujcie! Zgubi... Kurde, zgubiłem się, nie? Ale po co mi ten miernik jest? Daj mi broń. Są schody. Aha, oczywiście nie mogę, bo wiadomo, nie? Są schody. O, jest broń. O! No patrz. I teraz nie mam tamtej broni? Nie no, wspaniale po prostu. I to jest ta sama? To co na początku było. Nie, normalnie zmaterializowała się, nie? Kurka, muzyka się włączyła, akcji. Jedziemy! Ale akcja. Co jest tu, mam iść? Dobra, idę. No, kurde. Trzeba być ostrożny, mogą wyskoczyć. Kurde, jak ja z konia to mogę mieć, nie? Że trzeba być ostrożnym. Ale mają lepszy. Aha, zniknął się, nie?
Wspaniale po prostu. Oj, tuż czuję, że tutaj będzie ta walka. Jak się muzyczka włączyła. O!
Under fire.
Co za głupek. Że mogę w każdej chwili zginąć, nie? Bo... O kurde. Ja nie umiem w takie gry grać. Kurde. Raz mnie trafi tam, gdzie nie trzeba. Czyli w łeb i już jest po mnie. Mają lepsze te bronie. Może, może jeszcze będą lepsze bronie. Kurde. Są. Podążajmy ich śladem. Zawsze przeładować. Ale X to możemy wyłączyć. O. A tu już nie ma nikogo. Mhm. Tutaj teraz? Tupa. To gdzie teraz mam iść? Tutaj? Kurde, znowu zagwozdka. Czekaj, skąd ja przyszłem? O kurde! Da! Czekaj, tu można pewnie przejść. On był tutaj. Nie, nie da się wejść. Skoczyć się też nie da. Kurde, nie lubię takiego czegoś. Nie, no musi się przejść, tam, tam przejść. Chyba że jestem głupi i nie umiem wejść na to. Też, ja nie wiem.
Dobra, jestem gu-, nie, jestem głupi. Matko jedyna. Szymek, rozglądaj się w lewo i w prawo. No. Ojej, co on tu trwa? Nie mam tyle amunicji, nie mam. O kurde. Kurde, giń. Dobra. Jesteśmy jak ninja. Co dalej, kapitanie? O, fuck! No i srak. No i pięknie. O nie, serio? O ja pierdzielę.
Under fire.
No ale przynajmniej teraz wiem, że... Y, gdzie iść, tak? Naprawdę? Kurde. Co za głupek ze mnie. Co zaraz wezmę ten łatwy, nie? Bo naprawdę. <laughs> Nie umiem grać w to. Co ci, ole, szpagata z-, zrobił. Jak teraz ginę, to po prostu wezmę to na łatwy i tyle, bo ja w tę grę nie grałem chyba jeszcze. A jak grałem, to zapomniałem. No i co? Dobra, bierzę łatwy. Nie. Nie, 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 nie. O, pierdziele. Można ustawić chyba tak? Można? Nie da się? Nie gadaj mi. O jest, uda. Niski, dawaj mi. Ja jestem nubem.
We're under fire!
A to dużo mi to nie daje. Do dupy jest ten pistolet. Wolę ich. Bez kitu, nie? Biorę ich, bo to jest jakieś dziwne. Dawaj mi to au-, auto, kur. Dawaj karabin. No nie mogę? A, jakiś błąd się wgrał, widzę. No to super, fa-, fantastycznie. pięćdziesiąty raz to przechodzę teraz. Czy coś nie ma paska zdrowia, czy coś takiego? Weź tą latarkę wyłącz, bo cię widać pięć, pięciu mil. Ło w dupę! Gdzie on jest? Dobra. Gdzie on jest? Przeładuję sobie. Tutaj jest, dobra. Ja nie chcę ginąć, nie? Jak noob. No nie mogę podmienić. Co za dziadostwo. Tamten był lepszy. O i znów ciała znik-, znikają. Co teraz? Mam tu gór-, tu się dziób statków. O co tu chodzi? G G N.
No kill me! No kill me!
Nie zabijaj mnie, nie zabijaj mnie.
Hey, not bad. That's three words. Let's see what else he can say. Where's your boss, asshole?
Gdzie jest twój szef, dupku?
Where's Hakim?
Gdzie jest Haki?
Please, no kill me, please!
Nie zabijaj mnie.
Hakim! He left five minutes ago. Ship will crash into shore.
Wy nas zabijać. On popłynąć motorówką do portu.
You killing us. He take motorboat to harbor.
On być zły.
Damn, he escaped?
Ty być cholera.
Where's he going?
On zwiać.
What's he gonna do?
<laughs> Ja nie wiedzieć.
Not no! He go to warehouse in city.
<laughs> On, on być w magazynach.
He do business. Luckily for us, ships ain't as explosive prone as planes.
<laughs> Ale misja druga to chyba później.
When the ship rammed the docks, it was definitely the...
Bo nie wiem. Lamiłem tak długo. Aha, dobra, to też przejdziemy to.
Get that bastard, quick! Look out, to the left!
Ale akcja, kurde, ale. Dawaj!
Look out, to the right!
Jedź tym motorkiem, kurde, stoi jak ten pajac.
Another bad guy on the left!
Co to miasto terrorystów, kurwa, jakieś?
They're all over. Up there, second floor! Get that bastard, quick! Don't shoot, he's unarmed.
Ale lag, laguje mnie to, kurde, nie wiadomo o co chodzi.
Another bad guy on the right. Watch out! Damn, there's a lot of them.
Ja strzelam byle gdzie już, nie? O, w dupę. Jak zginę, będą jaja.
Shit! I think this is the place.
I co teraz?
Really? You think?
Małe literki są, nie widzę.
All clear. Get ready, Green.
Czysto, przygotuj się.
We're going in.
Wchodzimy.
That warehouse didn't look inviting.
Ha, to była druga misja? Nie no, fajna.
We had no idea what was in there. No idea.
I co? Gra się zepsuła? A nie. Uuu, nowa spluwka. Jaką mamy spluwę? Taką. Fotograf. Będę. O, z tłumikiem!
Ale to chyba w, następ w następnym odcinku jak nagram, jak się to w ogóle nagrało. Ja sobie to zapiszę. Y dupa. Dupa YouTube. O. Dupa nagrywanie. X D. <laughs> Okej. Zapisało, zapisało wczoraj. Wczytaj. Jest. Dobra. To papa. Może nagram, nie wiem. <laughs>